Nie, nie. Na razie robimy piosenkę, tak? Na razie sama piosenka. Po piosence będzie, w połowie piosenki będzie na i na ale. Na końcu piosenki, już po zaśpiewaniu i po przegraniu dwóch razy będzie znowu bez muzyki i robimy eja haha, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. No śpiewajcie! Dwa razy śpiewamy, tak? Jeszcze raz, tak? Dwa razy i śpiewamy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I jest mieszkaniem, co dzień rano jest jak przy skróczoną skórę ma, przy sobie ABC. Gramy dwa razy. Łeja ha ha, łeja ha ha, łeja ha ha, hej ha, hej ha ha ha, łeja ha ha, hej ha ha, łeja, hej ha ha ha, łeja ha ha, hej ha ha ha, łeja, hej ha ha ha, łeja ha ha, hej ha ha ha, łeja, hej. I koniec, tak? Jeszcze raz?